Dobry wieczór. Z tej strony Bruno. Witaj w podcaście Bruno Wieczorową Porą. To jest odcinek pierwszy, a zatem warto się przedstawić i opowiedzieć, o czym będę mówił, czego możesz się tu spodziewać. Chodzę po świecie, rozglądam się, obserwuję i nieustannie myślę. Wyciągam z pamięci jakieś dawne, często już niepotrzebne mi informacje, które pojawiają się i znikają. A też o tym wszystkim, co mam w głowie, opowiadam regularnie. Znajomym, bliskim, podczas szkoleń, współpracownikom, klientom. I czasem słyszę coś, co wydaje się banalne. Gdy ludzie mówią, słuchaj, fajna historia, powinieneś o tym napisać. A ja myślę sobie, może powinienem to nagrać. Nie mam cierpliwości do pisania, za to nagrywanie idzie mi lepiej. I właśnie o tych wszystkich rzeczach, które obserwuję, które plączą mi się po głowie, które mnie fascynują, inspirują, zaskakują, ale też motywują do działania, o nich będę opowiadał. I tego możesz się tutaj spodziewać. Treści związanych przede wszystkim z psychologią, biznesem, ale też społeczeństwem, z życiem codziennym, z geopolityką, historią, stereotypami, ekologią, rodzicielstwem, może nawet trochę z kulturą i sztuką. Poza tym mam też ogromny zaszczyt i wielki przywilej pracy z ludźmi. Z ludźmi, którzy dzielą się na co dzień ze mną swoimi wątpliwościami, trudnościami, różnymi wzlotami, upadkami. Opowiadają mi swoje historie i też co jakiś czas będzie tutaj o tym mowa. Oczywiście zachowam pełną anonimowość wszystkich osób i historii, które przytoczę. Zatem z góry uprzedzam cię, że w niektórych sprawach będę fantazjował i zmyślał na temat płci, wieku, branży czy jakichś innych cech osoby albo sytuacji, która mogłaby pozwolić ci ją zidentyfikować. Ale oczywiście będę też mówił o historiach bez żadnego zmieniania faktów. W tych sytuacjach, kiedy bohaterowie i bohaterki tych opowieści wyrazili wcześniej na to zgodę. Możesz spodziewać się także gości, których będę zapraszać. Jeżeli uznaję, że to, co robią, jest wyjątkowe i warte podania dalej, to z radością będę zapraszał ich do studia. Jeżeli masz ochotę spędzić ze mną kawałek tego wieczoru, to zapraszam cię. A teraz zachęcam do odsłuchania kolejnego odcinka. Dobrego wieczoru.